No przepraszam, kochani, ale mi kurde przerwało, drogie koziorożce, więc dogrywam. W ogóle nie wiem, co to się dzisiaj dzieje. Także słuchajcie, jeżeli to, chyba tam skończyłam na tym, że jeżeli to nie jest osoba um, młoda, to może to być osoba spod znaku ognia lub spod znaku wody, tak? Ale która po prostu no, lubi się bawić, tak? Która jest kompletnie niedojrzała, nieodpowiedzialna, tak? W waszym widzeniu, tak? W waszym widzeniu. No i wy jako ta osoba dojrzała będziecie tutaj troszkę tak jakby strofować tą osobę. Natomiast co macie zrobić? Jeżeli w ogóle tu nie chodzi o, bo y, każdy z Was ma inne sytuacje, jeżeli tu w ogóle nie chodzi o jakieś osoby, y, słuchajcie, to chodzi tutaj, jeżeli nie chodzi o osoby, to bym powiedziała, że do Was zawita taki pomysł, który, i Wy z tą realizacją nie będziecie więcej czekać, po prostu będziecie naprawdę działać, e, wręcz bym powiedziała, no, z takim szybkim pędem, żeby to wszystko zacząć realizować i to Wam da takiego powera w tym życiu. Słuchajcie, jeszcze pewne rzeczy, tutaj karta Rada mówi, żeby nie płakać nad rozlanym mlekiem, na tym, co się nie wydarzyło i żeby nie płakać nad tymi stratami, tak? Bo tu jest dużo strat jakichś, słuchajcie, też mi się pokazuje, żeby nad czymś nie płakać, co zostało niezrealizowane, dlatego że, e, słuchajcie, ten nowy pomysł, który do Was przyjdzie, czy nowe podejście do pomysłu, do poprzedniego, ale nowe, zupełnie innowacyjne podejście, da Wam dziesiątkę monet, da Wam, da Wam spełnienie. Ale tutaj jeszcze trzeba pewne rzeczy dopatrzyć, przemyśleć, bo o tym mówi As Mieczy. Przyjdzie do Was jakieś olśnienie, ktoś Wam coś podpowie, natomiast Wy też będziecie wiedzieli, w jaki sposób zacząć to realizować, takie nagłe olśnienie, tak? A jeżeli chodzi o rodzinę, o osoby, słuchajcie, to um, karta mówi, żeby wyjaśnić sytuację, wyjaśnić, być osobą szczerą przede wszystkim i nie płakać nad rozlanym mlekiem, nad tym, co kiedyś było, tak? Bo tu spod spodu gdzieś mi się szóstka kielichów przebijała, więc nie warto po prostu płakać nad tym, co było, a cieszyć się tym, co się ma, bo dziesiątka monet mówi, że naprawdę macie wszystko. Macie pieniążki, macie rodzinę, ludzi, którzy was szanują, więc wy nawet do, przyjdzie wam pomysł na pomnożenie tych pieniędzy, ale musicie sobie pewne rzeczy dobrze przemyśleć i z, z przełożenia jest królowa monet. Także, kochani, dostaniecie, nawet tu są jakieś urzędy załatwione, to jest jakiś urząd, bank nawet bym powiedziała. Także tutaj coś tutaj będzie, słuchajcie, załatwiane, tak? No, także kochani, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, słoneczka moje. No przepraszam, że tak mi przerywało to, ale to nie wiem, po prostu siły wyższe. Um, Słonka, gdybyście mieli ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. E, od tej chwili prowadzę, um, od tej chwili prowadzę, słuchajcie, um, Sesję tarota przez kamerę, bezpośrednio z klientem. Taka sesja trwa pięćdziesiąt minut, więc kochani, zapraszam Was i cały opis będzie pod filmem, będziecie mogli wiedzieć co i jak. A Wam, kochani, życzę wszystkiego co najlepsze, spełnienia, zdrówka i czego sobie życzycie. Ściskam serdecznie.